Denerwujące, prawda? Ekrany ładowania w grach komputerowych pojawiają się bardzo często. Żeby nie powiedzieć, że w każdej grze. Czasami przy starcie gry, czasami w trakcie doczytywania poziomu albo lokalizacji. Im nowsze mamy gry, tym więcej zajmują, a tym samym dłużej się wczytują. Dlatego twórcy gier musieli coś wymyślić, żeby oczekiwanie na grę nie było tak frustrujące. Jednym z najczęstszych zabiegów jest wykorzystanie ekranu wczytywania do dostarczenia graczowi porad na temat grania. Krótkie instrukcje uczące, jak grać w grę. Czasami z humorystycznym podtekstem, czasami poruszające jakieś głębsze kwestie. Gracz nie marnuje czasu, tylko dokształca się z gry. Takie rozwiązanie trafia się nam na ekranie ładowania Football Managera czy Skyrima. W grach wojennych przed misją często mamy odprawę, czyli krótki opis tego, co będziemy w misji robić i jak się to ma do kontekstu historycznego. Twórcy pokazują nam ekran odprawy, czasami puszczają głos lektora, a gra w tym czasie swobodnie się doczytuje w tle, pozwalając pominąć odprawę, kiedy tylko zostanie załadowana. Na trochę wyższy poziom weszli twórcy gry FIFA, którzy w momencie doczytywania się meczu dają nam różne gierki treningowe, gdzie możemy się nieco podszkolić z gry. Gierki są rankingowe i zależnie od naszego poziomu, poziom wyzwania jest wyższy. Dostajemy więc minigrę w trakcie czekania na faktyczną rozgrywkę. Jednak nie trzeba daleko idących rozwiązań. Na Uniwersytecie Harvarda przeprowadzono prosty eksperyment, wykorzystując modne wyszukiwarki lotów. Użytkownicy musieli skorzystać z kilku takich wyszukiwarek. Na jednej stronie w trakcie wyszukiwania wyników mogli obserwować postępujący pasek progresu. Na drugiej, obok paska, dostawali też informację, co system robi w tle. Krótkie komunikaty typu teraz szukam połączeń dla Ryanaira, teraz dla lotu, mamy dwieście trzydzieści cztery wyniki i tym podobne. Okazało się, że użytkownicy uznali, że strona z dodatkowymi informacjami jest lepsza. Mimo że czas oczekiwania na wyniki na niej wynosił pięćdziesiąt pięć sekund, kiedy na tej bez informacji dwadzieścia pięć sekund. Mało tego, w ankiecie po testach uznali, że chętniej wrócą do strony z komunikatami. Inna wyszukiwarka dawała im te same wyniki w krótszym czasie, a jednak woleli komunikaty. Spróbowano też innych kombinacji. Na jednej ze stron użytkownicy oglądali zdjęcia z miejsca, do którego chcą się udać, oferty innych usług czy prostą grę w kółko i krzyżyk. Komunikaty wygrywały zawsze. Dlaczego tak się stało? Okazuje się, że ludzki mózg działa w taki ciekawy sposób, że jeśli widzi, ile pracy zostało wykonane, bardziej docenia tę pracę i uznaje, że taka wyszukiwarka jest bardziej wiarygodna i ma lepszy research. Więc może by to wykorzystać w grach. Może rozwiązanie z Simsów nie jest w stu procentach tym, o czym mówimy, bo jednak podane w trakcie ładowania zadania, które niby wykonują się w tle, są w sposób oczywisty fałszywe. Ale lekkie zabarwienie humorystyczne daje pewną analogię. Ale możemy pójść w bardziej dosłowne rozwiązania. Liczba renderowanych obiektów, liczba próbek światła. W przypadku gier multiplayer może liczba wyszukanych przeciwników w trakcie szukania oponenta. Może nie sprawi to, że gra się szybciej załaduje, ale sprawi, że gracz będzie chętniej czekał na zakończenie ładowania, ewentualnie doceni nas jako dewelopera za włożoną w grę pracę. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę, cześć!